Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
Jeden, dwa,
Jeden, dwa,
trzy, cztery.
Trzy! O!
Teletubbies. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
La la.
Po, Teletubbies, Teletubbies, mówią wam hejo!
Po!
Hejo!
Hejo!
Tulimy!
Tulimy! O, o!
O-o!
Gdzie się podziały teletubisie?
Pewnego dnia w krainie Teletubisiów Po jeździła na hulajnodze.
Hulajnoga! Bip, bip! Hulajnoga!
Po uwielbia swoją hulajnogę.
Hulajnoga!
Po zaczęła na niej jeździć.
Pati, pati, pa, pati, pati, pa, pati, pati, pa, pati, pati, pa, pati, pati, pa. Hejo, Po!
Lala zobaczyła, jak Po jeździła na hulajnodze.
O! Po jeździ na hulajnodze! O! O!
Lala zapytała, czy teraz ona może pojeździć.
Lala pojeździ na hulajnodze? Słucham? Lala pojeździ na hulajnodze? Proszę. A!
Po pozwoliła Lali pojeździć na hulajnodze.
O! Proszę! Dziękuję! Ojej! O! Hej! Lala uwielbia hulajnogę! Dziękuję, Nie ma za co!
O-o!
O, Tinky Winky! Dipsy!
Lala! Po!
O, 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 Hejo! Hejo! Hejo!
Cześć, cześć, cześć!
Będziemy się zmieniać i wyciskać sok z jabłek.
Będziemy się zmieniać i wyciskać sok z jabłek, tak?
Tak.
Tak?
Czekamy w szeregu. Ja pierwszy. Maszyna tnie jabłka.
Okej. Może teraz Jake. Proszę, Jake.
Twoja kolej.
Uwielbiam sok z jabłek.
O, zablokowały się.
Kręć dalej.
Wspaniale!
Zamieniamy się.
Czyja teraz kolej? Teraz Ryan. Dobrze. Teraz będziemy wyciskać bardzo mocno.
Ściskamy pokrojone jabłka. Widać już sok.
Chcesz się zamienić?
Tak.
Dobrze, twoja kolej. Ty pójdziesz do tyłu, świetnie.
Uwielbiam się zamieniać.
Super! Kto chce spróbować soku?
Ja!
Spróbujemy soku?
Tak.
Proszę bardzo. Świetnie. I jak wam smakuje?
Ach, jest przepyszny.
Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa! O! O!
O, jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Cześć!
Hejo!
Hejo!
Będziemy się zmieniać i wyciskać sok z jabłek.
Może teraz Jake. Czyja teraz kolej? Super! Kto chce spróbować soku?
Ja! Jest przepyszny. Pa, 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 pa.
Pa!
Hejo! O! Tubi winda w górę! Hejo! Dziękujemy, Tubi Windo! Tulimy? O! Tulimy!
Czas na teledzidziusie! Czas na zabawę z teledzidziusiami!
O, zabawa z teledzidziusiami! Zabawa! Zabawa z teledzidziusiami!
Teledzidziusie przyszły się pobawić. Dada, Ambi Pambi, Ba i Ping. Ruru, Daguldi, Mimi i Nin.
Żółty Lala!
Dzisiaj Lala miała pobawić się z teledzidziusiami.
O, Lala pobawi się z teledzidziusiami!
Ale Po chciała się zamienić.
Po się zamieni! Po się zamieni! O, Lala, Po się pobawi po plosę. <laughs> Słucham? <laughs> Po pobawi się z teledzidziusiami po plosę.
Lala pozwoliła Po zamienić się.
Dobrze. <laughs> Dziękuję, dziękuję.
Dzisiaj Po miała pobawić się z teledzidziusiami.
Po pobawi się z teledzidziusiami. Po pobawi się z teledzidziusiami. O. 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 Hejo, teledzidziusie.
Ruru, Daguldi, Mimi i Nin chciały pobawić się z Po. Po pobawiła się w obroty.
O, Po pobawi się w obloty. O, obroty. Obloty. Obroty. O, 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 o. Obloty, obloty, obloty. Mimi. O, obloty, obloty. Teledzidziusie się oblacają.
Teledzidziusie obracały się.
Obloty, obloty! Obloty! O!
Dzięki Po teledzidziusie poczuły się bardzo szczęśliwe.
Teledzidziusie szczęśliwe!
Po kocha teledzidziusie.
Pokocha teledzidziusie! O,
Ale czas już iść. Dada, Ambi Pambi, Ba i Ping. Ruru, Daguldi, Mimi i Nin. Papa, Teledzidziusie. Wkrótce znów się pobawimy.
Papa, wkrótce znów się pobawimy.
Lala i Po uwielbiają się zamieniać.
Teraz kolej Lali. Nie, kolej Po. <laughs> Nie, teraz kolej Lali. Nie, kolej Po. <laughs> Dziękuję. <laughs> Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Teletubisie bardzo się kochają.
O. Tulimy? Tulimy! Tulimy!
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie.
Papa, Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa, Dipsy.
O, pa, pa.
Papa, Lala.
Pa, pa.
Papa, Po.
Pa, pa.
A kuku. A
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa, Teletubisie.
Pa, pa.
Słonka zachód tuż, tuż, teletubisie żegnają się już.
Pa, pa. O!
Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.
Pa, pa.
B A X.